Czekajcie, jest tak. O jest, to jest dobry klip. To jest kurwa najlepszy klip od Kwiećka, naprawdę. To jest mój ulubiony klip od Kwiećka, bo Kwieciek zawsze kurwa wiecie.
Stój, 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 stój!
Kwieciek zawsze taki: zatrzymaj się, proszę cię. Kurczaczki. A nagle tutaj Kwieciek zaczął wyzywać typów od zjebów, napierdalać ich pałą.
Ty kurwa kombinujesz.
<laughs>
Uciekać ci się zachciało, co? Stoisz, stoisz, jak chcesz niby kurwo drzwi otworzyć, jak zakuty jesteś zjebie pierdolony. A ty wypierdalaj mi stąd.
Nie otwierałem.
No przecież to jest kurwa hit, jak Kwieciek wkurwiony na tych zjebków, on sam musi trzech chłopa ogarniać.
Jak zakuty jesteś zjebie pierdolony, a ty wypierdalaj mi stąd.
Ja nic nie otwierałem, pojechałem.
<laughs> Kwieciek Perrajalla, no. O kurwa. A, bo może nie każdy był na streamie. To tak dla beki mam ten makijaż, nic się nie